Halo, cześć, witam serdecznie w szóstym już odcinku z Keydropa. Pamiętajcie, że z kodem LegitSupply macie dwa złote na pierwszą skrzynkę, na przykład takiego reniferka sobie można otworzyć. E, No i pięć procent tam bonusu, jak doładujecie sobie portfel. Jest ze mną kolega tam, przywitaj się.
Witam również.
No, witaj. E, No i tak, mamy wpłacone tak jak w pierwszym odcinku siedem złotych, liczymy na taki sam sukces. Em, Jest to mało możliwe, ale możliwe.
No, jak sukces, no ostatnio wszystko, wszystko niestety poleciało.
No tak, no, no, no. Trzeba walczyć, trzeba, o swoje trzeba walczyć, tak?
Dokładnie. Mhm.
No i co, a jak zaczynamy? Reniferki czy może balon? Ja bym poleciał reniferki, szczerze mówiąc.
To reniferki, to jest szybki odcinek, także e, trzy reniferki.
Właśnie trzeba zrobić, żeby był długi odcinek, tak wiesz, żeby trzy dychy był.
Mhm.
Czy, na, na raz, na raz tak bardzo szybki chcesz być?
To oby, oby. E, Od razu, od, od razu, od razu, bardzo, bardzo.
Dobra, też tak myślę, też tak myślę właśnie. Bez zbędnego pieprzenia, tak, no i... Franklin. Jakoś.
Mhm. Dobra, e, razy dwa upgrader.
Mhm. Ale aż tak szybki ma być?
<laughs> Szybko to zakończyłem.
No,
<laughs> Razy dwa upgrader, bo inaczej, to, inaczej nie ma szans. Trzeba, trzeba robić profit, stary.
Te, te o razy dwa. Bym polecił. Te po złotówkę, po pięćdziesiąt groszy w sensie.
No to dobra.
Te razy dwa na tego maga. I lecimy.
Dobra, szybko. Tak.
To jest coś nie tak z tym!
No coś niebywałego, kurwa. <laughs>
Sprzedajemy to i lecimy ten dwa renifery.
No to dobra, ale to jest coś niebywałego, powiem wam. Coś, coś niebywałego.
No, to jest coś, ja nie ogarniam tego, co się dzieje na tej stronie ostatnio, to jest, to jest dramat.
Autentycznie.
To jest kurde dramat.
Jak raz posypało, teraz jest drugi raz nie sypie.
No. Dwa od razu, nie ma co. To będzie...
O kurde.
Oj, bizon, bizon, bizon jest okej.
Warzywo będzie chyba. Chociaż jest w miarę jakoś, jakoś, jakoś.
Dobra, pięć złotych. W sumie git jest, jest.
Razy dwa, razy dwa wszystko. Żeby mieć dychę.
Nie stary, nie raz dwa.
Ale żeby się odkuć, słuchaj. Musimy ra razy dwa zrobić.
To jak się odkuć, jak mamy tyle, ile mieliśmy na początku? Sprzedajemy, lecimy dalej.
Ja... Trzeba było trzy polecić przynajmniej.
Nie, bo kurde, mówię ci, że będzie tak.
No właśnie. Jakoś tylko. Możemy uratować.
Widzisz?
Dobra.
Mówiłem ci, że tak trzeba zrobić.
Dobra, poczekaj teraz. Poczekaj chwilę teraz.
Tak?
Teraz nie rób. Zamknij to.
Tak, mamy osiem pięćdziesiąt, dwa, mamy dychę ponad.
Pytanie, czy sprzedajemy to wszystko, prezenty i lecimy Mikołaja, czy lecimy raz, razy dwa tutaj i mamy potem tego królika w słoiku?
Słuchaj, ja bym zrobił tak. To poleciał razy dwa. Jeśli siądzie, to Mikołaj. A jeśli nie, to to sprzedajemy i lecimy bałwana.
Nie, to, to, to jest bez sensu. Robimy tak, jak, tak jak powiedziałem, albo sprzedajemy wszystko i prezenty i mamy Mikołaja, albo razy dwa, to wszystko razy dwa i wtedy mamy tego, tego królika w tym słoiku.
To wszystko razy dwa nie ma szans, żeby siadło. Bo...
No to sprzedawaj, sprzedawaj wszystko i prezenty.
Imo to razy dwa.
Nie, wszystko sprzedawaj.
Wszystko, dobra, dobra. Zobaczymy co, zobaczymy co z tego będzie.
I prezenty.
Prezenty, okej.
Trzeba grać bezpiecznie, bo jakbyś to poleciał razy dwa, to, to byś bałwana, bałwan, złotówka i nara.
Właśnie.
sto pięćdziesiąt sześć, okej. No trzeba grać bezpiecznie, a przecież po, wszystko razy dwa i tyle z tego było.
Może nie przed... No. No kurczę, wiesz, czasem trzeba zaryzykować, czasem trzeba bezpiecznie. Teraz musimy bezpiecznie, żeby się odkuć.
Okej, złotówka.
Tragedia, tragedia. Ale styknie bałwana? Chyba powinien styknąć chyba.
Eee, let me check, czekaj, to i, i tak sprzedam.
Sprzedaj to.
Chyba, że czekaj, czekaj, czekaj.
Upgrade ewentualnie, no.
Właśnie, czekaj, nie Christmas Event, tylko skiny C S G O i... Bałwan kosztuje...
Mm, styknie chyba. Powinno styknąć, chyba że albo grosika zabraknie.
Czekaj... Gdzie?
Czekaj, to obliczę szybko.
Ej, styknie, styknie, styknie.
Dobra, dawaj.
Chyba.
Bałwanik.
Módl się, módl się. Wszystko na jedną kartę mówisz, styknie.
Styknie. Tak, wszystko na kartę. Bałwanik.
Dobra.
Potem, znaczy, potem ewentualnie, jaki, jaki bałwanik, Boże, jest Mikołaj. Potem ewentualnie jakiś upgrade'ik.
Właśnie, Mikołaj, Santa Claus, Santa Claus. Drogi Mikołaju, przynieś nam profit w tym roku.
Mhm. Prosimy jaki dropik. Jakość. Mhm. Raz, dwa, bo nie ma niestety innej opcji w tym momencie.
Typie!
<laughs> No ale to, to ci szkodzi, to półtorej przynajmniej, żeby się Mikołaj zwrócił. Półtorej przynajmniej.
<laughs> Nie.
Półtorej na pewno siądziesz. No półtorej siądzie!
Nie, nie. Dobra, także sprzedajemy to? Okej.
Po, na, po, ten, po naradzie. Szybkiej.
No, no to szybko, według niego szybko poszło, według mnie to profit, oczekowałem się. Patrz.
Jakość. Ewentualnie.
Widzisz? pięć zero dwa, no.
No, widzę właśnie. No, super. Raz, dwa upgrader. I wtedy Mikołaj styknie. Musimy to użyć, to jest ta sytuacja, kiedy, kiedy musimy użyć upgradera.
Dwa. No, może razy półtorej.
Raz, dwa, żeby stykło na Mikołaja.
Kurde.
Niewolnika, niewolnika jemu.
Niewolnik, mówisz? On... On będzie pracował.
Znaczy, na szybko, teraz już jak nie siądzie, to znaczy, że, że ta, ta strona to jest niestety jest jakaś lipa. Już nie, już nie, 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 nie wiem, czy mogę tak mówić.
Było chyba osiem razy, po, było osiem razy po lewej stronie. Musi być.
Może z dwa razy. <laughs>
<laughs>
A może dołóż trochę kasy, czy nie? Nie, nie, nie wszystko, żeby potem na Mikołajem stykło.
Czekaj, to Mikołaj kosztuje
Mikołaj, Mikołaj kosztuje jedenaście osiemdziesiąt pięć.
jedenaście osiemdziesiąt pięć.
Żeby to, to dołóż tylko, żeby, żeby dwójkę zostało.
To wyższa matematyka, to jest wyższa matematyka, wiesz.
Żeby dwójkę zostało, zrób tak. To się dołóż tam osiemdziesiąt osiem groszy.
osiemdziesiąt osiem, okej. Jest osiemdziesiąt siedem.
Dobra. Oj.
Ale jak to nie siądzie, to jesteśmy w lipie.
Wiem.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Ale Rudolf. Rudolf. Słuchajcie, nie jest dobrze. Jest wręcz, <laughs> jest wręcz tragicznie.
Nie jest dobrze, ale słuchajcie, będzie lepiej.
Jest tragizm.
Będzie lepiej. Cholera, będzie, a nie lepiej. Co ja chcę? Violence, violence.
Wiola. To dawaj.
O, jest jakość!
No, upgrade raz, dwa.
Nie, nie, ja już się ciebie nie słucham, Samorty. Nie, ja teraz robię po swojemu, to jest kurde nice.
No ja dobra, upgrade, wszystko na rolę leciał, żeby słone.
Patrz, jest mak i teraz jakość, jakość, mamy złote dwadzieścia. Złote trzydzieści. A jak to sprzedamy, to nas stać na rewolwera.
No tak, ale co z tego, potem ci wywalnie rewolwer.
Nie, nie będzie rewolweru, patrz. Jak będzie rewolwer, to masz kurde pięć złotych na mnie. Nie ma, widzisz? I są prezenty na to.
Jakoś.
Dobra, jest problem bonus, jesteś na...
A, czy upgrader?
<laughs> Ja
Raz, dwa, raz, dwa i na lewą stronę, raz, dwa na lewą stronę. Teraz się musi udać. Le- Lecimy teraz z falą.
Stary, ale...
Na bizona, na bizona.
No widzę, no ale ta fala się nie skończy. Ja...
Bizon, rollo.
Trzeba rollo, trzeba rollo.
Rollo. O tak, o i teraz.
<laughs> Ale, te, ale teraz właśnie ta fala się skończy.
Two hours later.
Ja pierdzielę.
Dobra, ryzykujemy. Trzy, dwa, jeden, go.
Dobra.
Nie ma fali. Dziękuję wam wszystkim super za oglądanie. Em, nie poszło tak, jak miało pójść, niestety. Może w następnym odcinku zobaczymy, czy się uda. Mam taką nadzieję, ponieważ strata tutaj już jest liczona w dziesiątkach złotych. Em, <laughs> dziękuję, dziękuję bardzo jeszcze raz i w takim razie trzymajcie się. Cześć!
Stay tuned.